Pora na, na serię W Smutku. Drodzy Państwo, pojawia się pytanie raz na jakiś czas, ile powinna o nas wiedzieć rodzina. Pytanie, która, jak bliska, jak daleka, również jeżeli chodzi o częstotliwość kontaktów, ale zawsze powiedziałbym tak, jeżeli jesteście dorosłymi ludźmi, macie, nie wiem, swoją pracę, macie swój związek, swoje małżeństwo, czy te swoje dzieci, albo w ogóle jesteście, żyjecie niezależnie, powiem tak, jak najmniej. Jak najmniej. I od razu wyjaśnię dlaczego. Kiedyś opowiadałem taką, w tej serii taką rzecz, że kiedy tłumaczymy się, ja nie o tłumaczeniu dzisiaj, ale nawiązuję do tego, kiedy tłumaczymy się z tego, yy, dlaczego jakoś postępujemy, jako, jakoś się zachowujemy, co zrobiliśmy, mówimy o tym komuś przypadkowemu, mówimy o tym koledze, koleżance z pracy, albo mówimy o tym członkowi rodziny, to niejako powierzamy siebie tej osobie, tak? I de facto nasza historia staje się cudzą własnością. I ta osoba zrobi z tym wszystko. Ja rozumiem, że nasi bliscy mogą mieć dobre intencje, nasi przyjaciele mogą być naszymi wciąż przyjaciółmi, ale <clears throat> jak mówi Księga Mormona, którą lubię tutaj przytaczać, przeklęty, kto położył swoją ufność, ufność w człowieku i w ramionach, które z ciała odchodzą, położył swoje oparcie. I moje ulubion, moja ulubiona tutaj analogia do stelażu. I wyobraźcie sobie drugiego człowieka jako stelaż. Jak on gruchnie, to wy razem z nimi. Wasi przyjaciele, wasza rodzina mogą być ludźmi totalnie stabilnymi, tak? I mogą nie być plotkarzami. Wciąż. Ze względu na troskę o samych siebie, bo nie wiemy też, co tam się w głowie stanie tej osoby kiedyś w przyszłości. A może będzie mieć demencję i zacznie wszystko opowiadać, tak? No wiecie, o co chodzi, tak? Może się rozzłości z jakiegoś powodu na was i yy, coś naopowiada. Yy, samych siebie nie znamy, a tym bardziej nie wiemy, co się dzieje z powierzoną komuś informacją. Tak? Zwłaszcza jeżeli ta osoba jest gdzieś daleko. Dlatego zachęcam jak najmniej. Zachęcam do jak najmniej. Ym, raczej dzielcie się rzeczami ogólnymi, dzielcie się rzeczami naprawdę potrzebnymi. Na przykład jesteście wśród znajomych ekspertem w jakiejś dziedzinie, tak? No to tutaj możecie udzielić rady, tak? Załatwiacie wspólnie z krewnym jakąś wspólną sprawę, na przykład zmarła bliska osoba, są kwestie, nie wiem, spadku, tego typu rzeczy. Jak najbardziej tutaj też, tutaj trzeba, trzeba być otwartym. Ale jeśli chodzi o na przykład wybory życiowe, cele życiowe, plany, jak najmniej, tak? Jak najmniej. Dlatego, że potem ta informacja, ta wiadomość, te wieści z waszego życia idą do tej, do tej przechowalni, którym jest was, wasz krewny.
I naprawdę, ja, ja wiem, że, że chcecie mieć o wszystkich, yy, wszystkich dobre, dobre zdanie i, i, i należy tak, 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 tak żyć. Tak, tak, to jest, bardzo jesteśmy zachęcani do tego przecież, żeby o drugim człowieku myśleć jak najlepiej. Ale drugi człowiek jest niebezpieczny z całej, z samej swojej natury. Powiedziałem o chorobie chociażby przed chwilą. A jak dostanie demencji i zacznie chlapać? Tak? I, i bez własnej złej intencji jest niebezpieczny. I niebezpieczne jest powierzenie zbyt wielu informacji na swój temat komuś innemu. Poza tym jest jeszcze jedna rzecz. Jeżeli jak najwięcej rzeczy takich kluczowych trzymacie dla siebie, to się bardziej na nich koncentrujecie. Wasza praca, wasze cele życiowe, wasze praktyki duchowe. I to są wasze cele i nikt nie ma do nich dostępu i też nie będzie wisiał nad wami, nie dopytywał was o waszą modlitwę, o, o, o wasze finanse, o, o wasze cele życiowe, tak? Będziecie mogli się na tym skoncentrować bez konieczności od, o, ciągłego tłumaczenia się przed kimś. Dla własnego spokoju, dla bezpieczeństwa i dla dobrych relacji. Jak najmniej. Wtedy będzie okej. Tak, wtedy będzie w porządku, wtedy będzie, będzie spokojnie, zagości w waszym sercu pokój, skoncentrujecie się na swoich planach i już, i tyle. Cześć, na razie, trzymajcie się.